Zrobił na nas największe wrażenie poprzez ciepłe podejście do bohaterów i wciągnięcie nas całkiem dramaturgiczne, wciągnięcie w świat, który nie jest nam tak znany, ale niezmiernie ciekawy. Dla Michała Toczka za Strawberry Boys.
Ludzie muszą pokochać jego muzykę i przychodzą na słuchanie tej muzyki i on może być, wiesz, obleśnym człowiekiem, jako takim niezadbanym i ten. I tak będzie miał mnóstwo ludzi na koncertach, jeśli stworzył jakieś piosenki, jakieś hity, które ludzie tam chwycili.
Huberta Patynowskiego za umiejętne budowanie napięcia, za film w hip-hopowym rytmie, za wiarygodność przedstawionego świata i jego bohaterów, którzy mimo że grani przez zawodowych aktorów sprawiają wrażenie wyjętych bezpośrednio z ulicy, za bardzo sprawne, trzymające od początku do końca w napięciu kino oraz dla filmu Moje serce Damiana Kocura za umiejętne połączenie kina dokumentalnego z fabularnym, za bliskość bohaterów, za szukanie dramaturgii i dramatyzmu w małych, codziennych sprawach, które wrastają do rangi wielkiej historii.
Skoro ludzie mają mnie w dupie, to dlaczego ja nie mam mieć ich w dupie i korzystać ze swoich talentów? I że tak naprawdę nic piękniejszego nie mogło mnie spotkać.
Dzień dobry, babciu! Słuchaj, wezmę trochę tego tutaj z podłóżka, co?
Chciałem właściwie podziękować w imieniu wszystkich z naszej ekipy i przede wszystkim w imieniu Tomka. Ale też chciałem powiedzieć właściwie, że to jest super w ogóle, że polska animacja, ty też wiesz pewnie coś o tym, że zdobywa mnóstwo nagród na świecie.
To były te twarze, które witały z radością, z uśmiechem we wszystkich miejscach festiwalowych. Oni naprawdę dwoili się, troili. Było dużo radości. Ja gdziekolwiek nie przychodziłem, gdzie byli wolontariusze, był śmiech.